Cześć! 160 lat temu wybuchło powstanie styczniowe. To największy i najdłużej trwający zryw narodowy, mający charakter wojny partyzanckiej. Od stycznia 63 do jesieni 64 roku partyzanci stoczyli ponad 1200 bitew i potyczek, z czego przynajmniej dwie odbyły się tutaj, niedaleko Sosnowicy. To mogiła powstańców styczniowych, którzy właśnie oddali życie za ojczyznę w czasie jednej z tych bitew. Ale nie o tym chciałem dzisiaj powiedzieć. O tym pewnie będzie jeszcze okazja kiedyś wspomnieć. Dzisiaj chciałbym przedstawić pewną tragiczną historię jednego z tutejszych powstańców. Myśl zrzucenia carskiego jarzma zrodziła się już nieco wcześniej, bo w 1860 roku. W 1861 we wrześniu tu w Sosnowicy przy kościele odbyła się taka duża manifestacja religijno-patriotyczna, w której postawiono takie dębowe krzyże upamiętniające to właśnie wydarzenie. Podobna manifestacja odbyła się również i w Lejnie. Jako pierwsi na tym terenie powstańcze działania zainicjowali ziemianie zrzeszeni w wąskim kółku Okręgu Włodawskiego. Byli to m.in. Józef Seweryn Liniewski z pobliskiego Lejna i Franciszek Krasowski, właściciel Pieszowoli. Franciszek i jego synowie, Rajmund i Ludwik. Franciszek Krasowski mieszkał w Pieszowoli, tutaj tak za tym zakrętem, za tymi drzewami. On w późniejszym czasie, w maju 1963 roku, został cywilnym naczelnikiem powiatu radzyńskiego, bo to właśnie administracyjnie do tego powiatu należała wówczas Sosnowica Pieszowola. Jego zastępcą został Józef Seweryn Liniewski, właściciel Lejna. Powstanie miało się rozpocząć na wiosnę 1863 roku, ale władze carskie zaplanowały brankę na 25 stycznia. Chodziło o przymusowy pobór do carskiego wojska, pobór młodych polskich mężczyzn. Aby temu zapobiec, powstanie trzeba było przyspieszyć, trzeba było przesunąć termin wybuchu powstania. Wybrano datę z 22 na 23 stycznia. Te przesunięcie wybuchu powstania, to przyspieszenie sprawiło, że nie wszystko do końca było przygotowane. 2 dni przed wybuchem powstania, 20 stycznia 1863 roku w nocy, w oddalonej od Sosnowicy o kilkanaście kilometrów Chorostycie odbyła się swego rodzaju narada wojenna.
Tutaj właściciel Chorostyty, Bronisław Deskur, bardzo barwna postać, bardzo zasłużony człowiek, wielki patriota, przyjmował w swoim majątku Krassowskich, Liniewskiego i Stefana Drewnowskiego, delegata z Warszawy, który przyjechał tutaj, aby pomóc w powstaniu. Jak napisał Liniewski w swoich wspomnieniach, w swoim pamiętniku, Deskur jako naczelnik wojenny wydał rozkazy. W nocy, kiedy powstańcy ruszyli do walki, było spokojnie, ale pochmurno. Syn Franciszka Krassowskiego, Rajmund, wraz ze Stefanem Drewnowskim mieli opanować Parczew. W związku z tym udali się do punktu zbornego, właśnie pod Parczewem. Tam mieli się spotkać z taką większą grupą partyzantów. Miało być ich ponad 140. Niestety na miejsce przybyło o wiele, wiele mniej osób. Ponadto, kiedy dotarli do Parczewa, czy podeszli pod Parczew, słychać było bicie bębnów na trwogę. Nieprzyjaciel szykował się do walki. Uznając atak na Parczew za niemożliwy, tym bardziej, że duch do walki wśród powstańców mocno podupadł, Rajmund Krassowski i Stefan Drewnowski postanowili udać się do Radzynia Podlaskiego. Tam chcieli dołączyć do Bronisława Deskura, który miał zająć Radzyń Podlaski. Przekonani o tym, że Deskur zajął miasto, dali się zaskoczyć. Rano 23 stycznia młodzi powstańcy Rajmund i Stefan zostali zatrzymani przez rosyjskich żandarmów, a że na ich furmance, którą jechali, było sporo sprzętu wojskowego, sporo broni, zostali aresztowani i osadzeni w piwnicach Radzyńskiego Pałacu. W czasie śledztwa, w czasie przesłuchiwania Rajmund Krassowski był dotkliwie bity, był torturowany, ale mimo to nikogo nie zdradził. Obaj powstańcy wraz z innymi towarzyszami zostali skazani na karę śmierci. Wyrok wykonano właśnie tutaj, w Radzyniu Podlaskim, 6 lutego 1863 roku. Wcześniej biegł tędy trakt międzyrzecki. Dzisiaj jest tutaj osiedle, a ulica, na której się znajduje, nosi nazwę Powstańców Styczniowych. W miejscu, gdzie został rozstrzelany i pochowany Rajmund Krassowski, nasuwa mi się pewna analogia, pewne podobieństwo losów Rajmunda Krassowskiego z tym, co 80 lat później spotkało Krystynę Krahelską w Powstaniu Warszawskim. Krystyna Krahelska również związana była z pieszowolą, a o jej losach również zadecydowały pierwsze godziny powstania.
No i cóż, taka to oto tragiczna historia, która rozpoczęła się w Pieszowoli, bardzo blisko Sosnowicy, a skończyła się tutaj, w Radzyniu Podlaskim. Pozdrawiam.